Wi- Witajcie, ja jestem Patryk, witam was w pierwszym odcinku jak strollować kolegę. Tak, dobra. Jak strollować dzisiaj kolegę chcę wam pokazać. Tylko że jak mówiłem w zerowym odcinku mojego survivala, że będę nakręcał sam, okej. O, jestem w swojej zbrojce. Tak, znajdziemy sobie fajne jakieś miejsce. Najlepiej. O, sobie nawet zrobię i tu. Nie, tu. Okej, i o co chodzi? Najlepiej, ale to tak. Zbudujemy sobie prowizorku, prowizorkę domu. Naj, najlepiej jak będzie mały, tylko że ja, pro, ja buduję prowizorkę. To nie jest, że prawdziwy dom. Rozmiar domu może być jaki chcecie, jaki wy zbudujecie, tylko że to jest troll, pamiętajcie, więc ja buduję byle jaki teraz. Okej, więc ja buduję tu, okej. Bez podłogi będzie, bez niczego. Okej, ja już to zrobię, o tak. Nie, nie. Ja ogólnie umiem budować domy ładne, tylko że teraz robię na odwal. I tak. I dam sobie małą pochodnię w domku, okej. Czemu? Okej, na czym polega? Że robimy tutaj dół, jako ilość dołu jest dozwolona. No i zadecyduje, zadecydujecie wy. Najlepiej radzę wam obłożyć obsydianem, a jak po prostu robicie to na survivalu, to po prostu nie musicie. Ja tak tylko radzę. Okej. Bo tu będzie T N T dużo wybuchało, więc ja bym wolał mieć to zabezpieczone. Dobra. I na czym to polega? Że po prostu kładziemy lawę. Ten troll jest bardzo, bardzo znany. Kładziemy na to T N T, płytkę naciskową, byle jaką. I kładziemy e, żwir, albo żwir, albo piasek. Ja kładę żwir. Nie, sam wpadł do pułapki. Kładziemy o, tu na drugim, na to to i to. I na przykład ktoś ma dróżkę taką, to się po prostu nie skapnia i ma tak płytkę naciskową. Więc tak, ktoś idzie, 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 sobie to może sobie na survivalu. Idzie ktoś i po prostu wpada. I po prostu się topi. Ja zdejmę zbroję jeszcze.
Żeby szybciej to było. E, nie wiem, czemu to nie zadziała. Aha, dobra. Już wiem czemu, bo tutaj po prostu mam spawna. Tutaj też trenowałem to robić. I po prostu tak to wygląda. O, ja tu tak blisko to robiłem. Okej. I teraz ja zrobię sobie tu spawna. I to jest fajny troll, polecam go. Więc jeżeli troll wam się spodobał, koniecznie zostaw łapkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na Facebooku, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Trzymajcie się, cześć!